Ćwicz Pilates, rozwijaj ciało i umysł. Zachowaj mózg w świetnej formie.
Bez względu na wiek i poziom sprawności, odkryj korzyści Pilates dla swojego ciała i umysłu. Pilates to wzmacnianie mięśni brzucha, pleców i miednicy. Zwiększa elastyczność i zakres ruchu Twojego ciała. Regularne ćwiczenia Pilates pomagają w korekcji wad postawy.
Cześć! Wstajesz rano, brakuje Ci energii, bolą Cię plecy? Zacznij Pilates z nami. Serdecznie zapraszam. Poranne ćwiczenia Pilates by Ewa, Suwałki. Widzimy się na macie.